Podchodzimy na Cergową i na Cergowej spotkaliśmy Karola i Piotra, którzy na GSB rozpoczęli dzień później od nas, czyli tempo mają o wiele lepsze. Jak to wygląda w waszym przypadku? Takie jakieś rekordy bijecie, czy na spokojnie to jest w waszym wykonaniu?
Karol, może coś powiesz na ten temat.
<laughs> Plan był ambitny od początku. Zakładaliśmy tak jakby około 12 dni i to był jakby taki plan nadrzędny, aczkolwiek no, to jest do przemyślenia i tutaj do zrealizowania już na trasie, bo co innego można planować sobie przed komputerem i na kartce, a co innego ta trasa jest wymagająca, więc inaczej się to przekłada.
Tym bardziej, że jest na szlaku tyle różnych fajnych rzeczy, że nie sposób przejść i się nie zatrzymać i nie zrobić zdjęcia czy czegoś fajnego nie nagrać, bo naprawdę jest tyle atrakcji, że po prostu nie warto się też śpieszyć.
Panowie, 12 dni to jest, no, wasz plan to jest taki dość ambitny, oczywiście nie mówimy o rekordzistach, ale jeżeli chodzi dla takich zwykłych ludzi, wybiegacie na co dzień, rzeczywiście jak to wygląda?
Tak. Bierzemy udział w zawodach, w biegach górskich, ultra, także nawet 130 km po górach się kiedyś udało pokonać, także forma, kondycja jest biegowa, typowo biegowa, ale to jest co innego niż z takim 10-13 kilogramowym plecakiem, gdzie tu wszystkie rzeczy mamy i wyżywienie, także to jest coś innego.
Jest to na pewno wyzwanie. No. Przygotowaliśmy się od wielu lat tak naprawdę, żeby to zrobić. To nie można tego jakby przez rok sobie przemyśleć, będę startował, bo jednak tą formę, bazę i doświadczenie zbywa się wielokrotnie na innych różnych zawodach, a to przychodzi, myślę, że z czasem. Trzeba do tego dojrzeć też.
Tak czy inaczej to jest odpowiedź, dlaczego ci goście niedługo nas wyprzedzą i nawet nie będziemy oglądali ich plecaków. Nasz plan dla porównania to jest 16 dni, a i tak już po piątym to już ciężko, prawda, Danielu?
Oczywiście.
Pozdrawiamy z Podcergowej, wielkie dzięki.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, hej!
Pozdrawiamy, hej!